Chłopaki, mogę z wami zagrać?
Nie.
Chłopaki.
Weź ty, weź Karol, mówiłem ci, żebyś nie przeprowadzał tego swojego przejebanego kolegi.
No i oczywiście, moi kochani, po raz pierwszy w takim składzie. Witamy serdecznie tutaj D J Świstu oraz jego D J Karo. Tu, tu, tu.
A teraz łapy w górę i dabu dibu daj.
Dabudi budaj. O, dust dwa!
O!
Akceptuję Dusta. Panowie, taka prośba tylko jedna do was.
No.
Możecie nie żartować o gównie, bo już było tyle tych odcinków i gówno z tego wyszło.
Czy to jest aluzja do mnie?
E, absolutnie.
Czuję, czuję się skrzywdzony.
Jeżeli czujesz się skrzywdzony, to znaczy, że było to do ciebie.
Dobra, no to w tym momencie masz problem i wołam mojego tatę.
Maciek, powiem ci tak, sram na to.
Ej, nie. Słuchajcie, moi drodzy, bo tak jak zapowiadałem, w marcu rozdaję tę oto kosę, jest to Kukri dziewięćdziesiąt cztery procent fejda. Ta koska będzie dla wspierających, także wbij w drugą linijkę opisu na mój Discord, w kanał Bulion Kosa i tu masz wszystko opisane, jak nawet zwiększyć swoje szanse na wygraną. Także powodzonka, kosa na rynku Steam jest warta trzy tysiące dwieście, także wydaje mi się, że tego wspierającego zadyszkę, no, można poświęcić, tak? Czas jest do pierwszego kwietnia, także macie miesiąc, zapraszam. No i oczywiście, żeby widzowie bez wspierającego nie czuli się pokrzywdzeni, to mam jeszcze Shadow Daggersy do rozdania o wartości sześćset czterdzieści złotych. To są field tested. Jedyne co trzeba zrobić, to znowu wbić w drugą linijkę opisu. Jest to mój Discord. Wbijacie znowu w kanał Bulion Kosa. Zjeżdżacie niżej i tu macie opisane, co trzeba zrobić, a mianowicie wstawić screena, że używacie kodu Bulion na C S G O Skins oraz kodu Bulion na Pirate Swap oraz twój trade link. Losowanie również odbędzie się na livestreamie pierwszego kwietnia, także macie cały miesiąc. No i powodzonka dla wszystkich. No witam, witam. Jeżeli chcesz potwierać skrzynki do C S dwa, to zapraszam cię na stronę C S G O Skins, gdzie z kodem Bulion dostaniesz dwa złote i dziesięć groszy na start oraz dziesięć procent bonusu przy doładowaniu. Na stronie znajdziesz wiele ciekawych trybów, jak na przykład lootboxy, case battle lub exchanger. A i nie zapomnij otworzyć darmowej daily skrzynki. Dodatkowo C S G O Skins regularnie wprowadza nowe eventy, w których możesz wziąć udział. Do zobaczenia na stronie. Pozdro!
A czemu mam dziewięćdziesiąt dziewięć pingu?
Ej, czemu mam dziewięćdziesiąt dziewięć na wadze?
Ha, chyba dwa lata temu.
Hello guys!
Patson!
Hello guys.
Hello guys, do you have tactic? Where you go?
Guys? Ej, panowie, wiecie, że musimy dać, chyba dać sobie radę w trójkę? A nie, dobra, grają.
To chyba tam.
Jest Patson! Patson! Hello! Ja zapomniałem się rozgrzać.
To zaraz. Jestem w klaczu.
Myślałem, że jak rozmawiamy, to zawsze jesteś gorący.
Ciepły on jest.
<laughs> Nie jestem ciepły, zostaw mnie.
<laughs> Weź Maciej, no powiedz to.
Ej, dobra, jeszcze dwie minuty to na pogra.
No nie, nie jestem. Nie będę się przyznawał, bo nie mam do czego, tak?
No, no przyznaj się.
Nie.
Maciek, no Maciek.
Ale Świstu, co, chcesz nam coś powiedzieć?
No Maciek, no zdradź naszą tajemnicę.
Dobra, powiem wszystkim. Świstu zmienia majtki co drugi dzień.
<laughs> No, to normalne.
I właśnie w tym momencie pierdolisz farmazony, bo co trzeci?
No właśnie, dwa dni to często.
Co to jest w ogóle problem?
W sumie racja. Ja, ja zawsze...
Ja chcę tylko przy...
Ja zawsze wymieniam...
Ja chcę tylko przy...
<laughs>
Ja, ja zawsze, wymie <laughs> zawsze wymieniam na lewą stronę, wiesz? I zakładam dalej.
Ja chcę tylko powiedzieć, że ludzie, że ludzie na wsiach kąpią się co tydzień.
Maciek. Maciek, my przynajmniej nie sramy na wykładzinę.
I zobacz, jacy są zdrowi. <laughs> A kto sra na wykładzinę?
No ty.
A, okej.
Mam taktykę, chodź Maciej. Chodźcie wszyscy, ej, mam pomysł. Wszyscy kupcie pompy.
Dobra, dobra.
Ej, nie stać mnie na pompę. Ej, wszyscy kupcie pompy i jedziemy longa.
<laughs>
Wszyscy pompa. Bulion, ty też.
Czekaj, no dobra. I longa?
No longa, dawaj.
No dobra, dobra. A long tutaj. Tu jest long.
Bulion, bulion jest na pompie.
Tu.
O, jazda.
Czekaj, ja palę, ja palę. O kurwa.
To ja rzucam najda i ich dobieg dobiegamy szybko, szybko.
Głupa.
<laughs>
Ja mam nowe, bo nie było mnie stać na pompę, tak.
Mówią na mnie masakrator!
A!
Lepiej. Jest tam na lewo.
Pussy Destroyer! O, <laughs> czemu do mnie strzela?
No zabili mi... Zabrali mi fraga!
<laughs> Nie, ej, ej, dobra, no.
<laughs>
Moja szkoła, tak. Ej, nie, panowie, to jest dobra taktyka. Teraz y, Mac siedem.
Masz pompę.
Para, pa, pa, pa. I'm loving it.
Bulion ciągnie, ciągnie do maka, co? Ciągnie do maka.
Ciągnie do maka, kurczę, powiem ci, na diecie już jestem półtora dnia, naprawdę jest ciężko.
Dobra, przez Palaka!
<laughs>
Ten kraj jest za mały na nas dwóch.
Nie, zostaw mnie, zostaw mnie. Nie, no, możesz przestać? To możemy zagrać w końcu poważny mecz, tak?
Bo zaraz mnie wyklikują.
Przepraszam.
Pistu w piątej rundzie bana dostanie, sto procent.
<laughs>
No dobra, Karol grafkę, dobra, G G runda, sorry, G G.
Aha, dobra, myślałem, że grałem pompę.
No, G G runda, tak właśnie wypiął się na kumpli.
O, właśnie, wypiąłeś się, tak?
Jesteś chuj nie kolega, jesteś chuj, chuj nie kolega.
<laughs> Opa to.
Dobra, ej, to Karot, ja ci fle fleszuję ci, fleszuję ci.
Dzięki. You are lower.
Mango, mango, mango!
Dobra, ej, czekaj, boost. <laughs> Patrz to. Oh my god, oh my god.
Pokazać wam ten? Buga na darmowego kałacha?
Mi nic nie pokazuj. Ale co, jakiego buga?
Chodź Maciek, pokażę ci. No jest taki bug, że możesz darmowego kałacha zdobyć, wiesz?
To co? Serio? Pokaż.
Patrz.
Jak?
Stoisz tu i mam kałacha.
Co ty gadasz?
Widziałeś?
Ale dobry pomysł, wow!
No?
Nice!
Nice, nie? Thank you for drop, yellow.
Zróbmy jeszcze jakąś wspólną taktykę, ta na longu była dobra.
No dobra, Maciek, dobra!
Ej, chodźcie, teraz chodźcie za mną, chodźcie za mną, chodźcie, ja was poprowadzę, panowie.
Dobra, dawaj!
Potrzebujemy smoki i flesze!
Taktyka z moim idolem!
Uhu, szybko! Idziemy na B, na B, szybko, szybko, przeskakujemy.
Dobra, dobra!
Mówisz na longa.
Nie, nie, ta na longu była dobra, ale na B będzie lepsza, chodźcie.
No, czyli gardzisz moją taktyką.
Tu trzeba zasmokować. Nie wiem, czemu on tu przebiega. Nie, nie, tu, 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 świstu! Gruby na górę. O, dobra.
Aha, moja głowa.
Jest... <laughs> Musisz się, musisz się wysunąć trochę.
Maciek, za gruby jesteś, sturlałeś się.
Okej, jest okej.
Ale oni nie przyjdą lowerem.
Panowie? Nie no, muszę... No i dobra, to idziemy. Teraz...
It's B, it's B.
No, ta, taką taktykę zrobiłeś.
Ma tego smoka, ma tego smoka.
Ale to jest do zrobienia, to jest do zrobienia.
O!
A! Co to było? Co to było? Bany podnosko.
Co ty zrobiłeś?
Świstu, widziałeś mojego hola?
Co ty masz za skina?
Widziałem.
Pokaż.
To jest biedny, bieda hol dla biedaków.
Za, za... Nie, to jest rel, to jest rel.
Pokaż, pokaż, pokaż. Pokaż. Jak ty masz ol...
To jest rel.
A, dobra, weź się zabij go.
Dawaj Maciek! Maciek, to się kameruje!
Nie macie
Dobra, ja palę,
Dobra,
czasu, nie masz czasu,
palę,
zdefuj, chodź, zdefuj,
Świstu.
palę pakę jak coś.
zdefuj.
Kurde, nie udało się.
Szybko, szybko, szybko. Mango, mango. Jest git, jest okej.
Doj drop.
Daj Maciek. No oddaj Dragon Lore. Ja chciałem!
Free dealerki, free dealerki, zapraszam.
Wow, ale to jest okropne. Ja można mieć Dragon Lore w stanie free testa, a nie Factory New.
O.
Co hejtujesz?
Aż mu ostatnio to powiedziałem. No.
Ej, no co wyzywacie?
No taka... To jest taki bieda lore, no Maciek.
No nie blokuj mnie!
Macie...
No nie blokuj!
Za to wyzywanie! Aha!
Ty bocie jebany. No pokręć śmigłem. Ale bydlak. No zakręć jeszcze śmigłem. Ale masz bydlaka.
Dzięki.
Wygląda jak z żelatyny.
Co?
To chyba jest prawdziwy, co?
O czym ty mówisz, człowieku?
Takich dużych nie robią.
Co? Przestań. Przecież to jest zwykła kosa.
Ale bydlak.
Trafiłem to ze skrzynki.
O, sorry. To, to, myślałem o czym innym, wiesz?
Pompowany jak chuj. Pompowany.
A.
My bad, sorry.
Okej, okej, no problem. Wiesz, że to jest do ubrania.
No.
<laughs> Albo nie. Co?
Co wyjebał Rudy sto dwa?
Ej, dobra, skauty, wszyscy idziemy na mida, dawajcie, to jest taktyka, no kurczę.
Tak?
Powyciągamy wszystkich, ta.
Ej, to ja mam pomysł.
Skanujemy ze skautów.
Zróbmy takiego boosta, trzy osoby i tak przejdźmy na tego mida.
Dobra? Nie, no nie widać tu nic.
To przejdźcie, przejdźcie dalej,
A wskocz na drzwi.
Nie da się.
przejdźcie w prawo razem, razem w prawo.
O!
O Jezu.
Ale nie można, bo na górze się ślizgasz, nie? Wiesz.
Za oknem deszcz, a u mnie ona, ona u mnie jest. Ej, słuchajcie, jako że yy, musimy coś zmienić, no jest na razie słabo, jest remis. Musimy przemyśleć jakąś dobrą taktykę, mam pomysł, dobra?
Dawaj, no.
Raz biec, suka! Bij!
Dawaj! Dawaj fleszku and B. Dobra, digle i na mida. Znaczy, nie, na, na longa dawajcie, na longa, na longa.
Nie będziesz mi mówił, co mam robić. Ej.
Panowie, bo my tak raszujemy, powinniśmy ich wyczekać, nie?
Ej, weźcie wszyscy skauty, wszyscy skauty, słuchajcie, każdy kupie skauta.
Wydaje mi się.
I chodźcie, ustawimy się na, na tu na środku mida.
Tak?
Jakby przeskocz, prze, przeskocz, no i trzy, trzy skauty tu, no, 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 dawaj.
Myślisz? Dobra.
Musimy w końcu go złapać.
Dawajcie. Powyciągamy ich, powyciągamy ich. No ich tu chyba nie ma.
Dobra, powrót, mam pomysł.
Zwracamy skauty i teraz maki dziesięć.
<laughs> Ej, bez hitu. Opuszcz... O! Ej, nie mogę tak zrobić.
Uuu!
Co? Co?
Uuu!
Dobra, Karol odpalony.
Odpalił cheaty.
O co?
Odpalił się, odpalił się. G G, G G.
Odpalił się. Co? Ej, nie, on jest odpalony, ten zawodnik.
O, bo to jest, nie, bo to jest mój akacz, wiesz? On mojego akacza ma. Ej, mam pomysł.
Ninja Defusa robimy?
Dajcie mi pakę.
<laughs>
O, dobra. Słuchajcie, wyjeżdżamy na B, nie? I ja wjeżdżam na site.
No. Dobra.
I wy za mną wjeżdżacie, chodźcie, we dwójkę.
Czyli ty biegniesz tylko z paką, my cię osłaniamy, tak?
Tak, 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 tak. Trzy, cztery.
<laughs> Co? Dobra, fleszuję ci, Sary.
Coverujcie, no coverujcie, no ja pierdolę!
<laughs> Szybko!
Ej, dobra, słuchajcie, zrobimy taktykę, give me bomb, thank you. Taktykę dzikiego słonia, słuchajcie. W tym momencie tak, Karot, biegniesz pierwszy.
Maciek musi biec.
Karot bie...
Ej.
<laughs> Karot, biegniesz pierwszy. Maciek, biegniesz za mną. Zrozumiałem? Z- Zrozumiano?
Nie wiem, czy zrozumiałeś.
Zrozumia... No.
Piłka! Piłeczko!
Dobra, dawaj, Maciek, biegnij ze mną. I, i idź do przodu, cały czas biegnij. I jazda.
Do przodu? Do przodu cały czas?
Nie, no, na B, na B, dawaj.
A!
Szybko.
No kurwa, Karot, zajebie cię kiedyś.
<laughs> Ej, ja go... Ja go słaniacie, panowie.
Zabiłem!
Mi się już z wami nie chce grać.
Ho, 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 ho. Ho, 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 ho.
Ej, wybał mineta chyba. O.
Ej, co się stało? Halo?
Serwer coś się zlagował.
Ej, serwer się zlagował, nie?
Halo. No.
Ale co się stało? <laughs> Jaki lag był?
Dobra, da, panowie. Ja bym zrobił meczyk. Co wy na to?
Musimy to wygrać.
Piłeczkę bym zagrał. Nawet dwie bramki są, e.
Nie.
Gdzie masz bramki niby?
Tu jest jedna, a tam jest druga.
Aha.
Tam to, to.
To? No to dawaj, taki co, taki twardy jesteś, no.
No, to ja zaczynam. No, dawaj.
Dobra, Rudy zaczyna, no.
O!
Eee, <laughs> ale było blisko.
Samobój! jeden zero, był gol!
Prawie.
Był gol!
Nie, nie było, nie było, zatrzymało się.
jeden zero!
Nie, no zatrzymało się tutaj.
Widziałem.
Zatrzymało się na krawężniku.
Nie, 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 nie.
Zatrzymało się do kra...
A no to nie fair.
No nie, fair właśnie. Kurde! No nie!
Ej, nie! Krawężnik się liczy.
Nie, spoko.
Dobra, dawaj, dawaj na B, dawaj na B z tą piłką.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
A, jak kopiesz, no. Krzywe nogi masz.
No. O, od razu lepiej. Dawaj, dawaj.
Dawajcie, B macie czyste.
Plantuj, plantujemy w piłce.
No, B macie czyste. Dawajcie. Ciekawe, czy się da.
Rudiano Ronaldo! Zapraszamy! Plantuj, plantuj, plantuj. W piłce, no.
Rudy Messi.
<laughs> Kurde.
Kopnij ją tu, kopnij ją tu.
No czekaj, bo odleciała.
Maciek, no. Weź ją w ręce.
O, tu będzie łatwiej, tu trzeba zaplantować. <laughs> Dawaj, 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 biegnij, biegnij, biegnij! Biegnij! Plantuj! A, szybko! Chodź! Kurczę, panowie, dzięki za wykierowanie.
Easy.
Zawsze marzyłem o takim meczu.
Dawaj, udostępniaj ekran i otwieraj skrzynkę. Kosa leci ci. No, dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj.
O, dawaj, wy, wypożycz, wypożycz.
O, ej, kukri fade dwa? Lecimy.
Nowa.
I?
O.
Wow!